Dzień dobry, dzień dobry! Tak, jedziemy. Jedziemy, o, wiosna, czyli brody nie ma. Patrząc w kamerę na się, sam na siebie, to wydaje mi się, że wyglądam starzej niż młodziej bez tej brody, ale to nic. E, co chciałem powiedzieć, a nie skłamać? E, jadę sobie na zakupy, bo mieliśmy włam i kradzież. Niestety też zbrodnie. Jako że kurnik aktualnie znajduje się no, jakieś pół godziny drogi od miejsca, gdzie aktualnie mieszkam, no to niestety y, mam trochę słabą kontrolę nad nim, bo nie jestem tam codziennie i niestety przyszedł lis. I w sumie mógłbym mieć do niego pretensje, z tym, że to moja wina, że w ogóle tam był, bo źle zabezpieczyłem jego, znaczy jego, źle zabezpieczyłem przed nim wybieg kurczaków. No, dlatego teraz też jadę sobie na zakupki. Jadę kupić siatkę, e, którą zamontuję pod płotem dodatkowo, tak żeby jak lis będzie kopał, to żeby się wkopywał pod tą siatkę, tak jakby. To może go to troszkę zniechęci. Przyszpilę ją jakimiś rzeczami, do, jakimiś drutami do mm, ziemi. I dodatkowo przy samym łączeniu płotu postaram się położyć takie te, te belki z drewna, co mi zostały jeszcze gdzieś tam niepocięte. No i, i, i taki jest plan na dziś. Mamy już wiosnę. Teraz idzie ocieplenie, także będzie fajnie. No i będziemy działać. No, market odwiedzony. Zakupy zrobione. Siateczka, metrówka. Przetniemy ją na pół, po pół metra to powinno wystarczyć. I do tego mam takie szpileczki, żeby ją przycisnąć do ziemi. Je prawdopodobnie też przetnę na pół i pozaginam i powinno być git. Dzień dobry, dzień dobry. No i jesteśmy, w końcu dojechaliśmy i sprawa ma się następująco. O, tutaj przekopał sobie lisek. Jeszcze nawet widać tu na płocie odrobinę sierści tu, o. Tu jest sierść. Tu są drzwiczki, które jeszcze trzeba naprawić, bo są specjalnie odłączone. Kury by chciały wyjść. Ja im pootwieram okienka. No i jak widać, z naszych brązowych kureczek została tylko ona. A tak. Cześć, Ziutek. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć białych. Cześć, dziewczyny. No i niestety z tych została tylko jedna. Dałem im jedzenie i picie do środka. No, przerobiłem im trochę grzędy. Ale to jak gdyby teraz, teraz temat nieważny. Zaczynam tak. Tu siateczka.
O. I mocuję ją na razie do płotu. Ona tu ma takie wąsy. O. I to jest na tej zasadzie, że sobie ją drutuję. Przycisnę do ziemi. I plus może być taki, że jak on się będzie przekopywać chciał lis tędy, to nie będzie umiał tu wyjść. I mam nadzieję, że to przynajmniej trochę się sprawdzi. O, puściłem kury. Jeden minus właśnie. Dlaczego ubyły tylko te ciemne kury? Tak mi się przynajmniej wydaje. Patrzcie, co się dzieje. Ziutek pilnuje tamtych, a ta zostaje tutaj. Daleko od niego. Tamte cały czas przy nim. O, teraz ta chyba się w końcu kapła. I trzyma się raczej blisko. Ale myślę, że poradzi. O, tu jeszcze mamy kawałek piór ze skrzydła. Wygląda na to, że lis sobie poradził z nimi tu na miejscu. Już się zastanawiałem, czy gdzieś tam nie uciekły na przykład. Czy gdzieś tam, o, ich nie dopadł, albo się nie pochowały. I gdzieś sobie są, ale nie wydaje mi się. No, ale to lis, to nie ma co się zastanawiać, to chytrus jest. A tu kury wszędzie dookoła, tylko ludzie mieszkają koło nich, to pilnują. A ze mną to jest trochę inaczej.
Nie, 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 nic do jedzenia dla was nie mam. Ledwie się człowiek wziął za odpakowywanie paczuszki i już banda myśli, że to dla nich. Tarzać się proszę w piasku. O! Wygięcie tego w ten sposób pomogło, bo to się skręca wtedy. Zobaczymy. Zobaczymy, czy to coś da. Powiem że, wam, że praca to raczej żmudna. A, jeszcze pozostałości po naszych dziewczynach. Szkoda! Szkoda! No ale taka już jest natura. Prawo dżungli. Choroba. Miejmy tylko nadzieję, że to załatwi sprawę. Znaczy, tak, od razu mówię, że wiem, że to powinno być z drugiej strony. Ale tamto nie jest moje. Więc ja sobie mogę tylko pomarzyć. Zapytam, jak będzie właściciel, czy mu będzie przeszkadzać, jak mu takie pół metra siatki wywalę na drugą stronę, tak naprawdę czterdzieści centymetrów. Może mu to nie będzie przeszkadzać, no ale zobaczymy. No i co chciałem powiedzieć, a nie skłamać. Jeszcze tutaj trzeba tylko pokłaść na to drewienka. Tu, gdzie był podkop, leży kamulec. Tam raczej nie przejdzie. Siatka jest powbijana do ziemi tymi takimi szpikulcami. Może to coś da. Drzwiczki naprawione, bo się nie zamykały. O, polski produkt swoją drogą. Bardzo fajne drzwiczki. Bardzo proste w obsłudze. One nie mają czujnika zmierzchu, tylko je u nich się nastawia, w nich się nastawia godzinę. I o której godzinie mają się otwierać i zamykać drzwiczki. Całkiem spoko opcja. No, a tymczasem nasze kurki jeszcze na dworze. Przestawiłem im godzinę wyjścia. Będą wychodzić sobie teraz koło godziny czternastej dopiero. E, no nie zabiję ich, to nie jest to cały dzień. No mamy ją do dwudziestej jasno, więc teoretycznie sześć godzin Będą na dworze, a poza tym po czternastej już często gęsto tu są ludzie, więc też jest trochę bezpieczniej. Wydaje mi się, że najgorsza opcja to jest rano. Będą miały wodę, jedzonko na miejscu. Tu tak nie zabezpieczam, bo tutaj jest wylewka pod płotem zrobiona po całej długości. Tylko trzeba będzie coś tam położyć, bo ta siatka już może nie być jakaś super mocna. Zresztą chcę ją wymienić, bo ona się normalnie łamie. No, a tymczasem dzień dzisiejszy to tyle. Cieszę się, że mogłem wam to zaprezentować. Szkoda tylko, że dziewczęta ucierpiały. Ale życie, życie, lekcja na przyszłość, aby wyciągnąć z tego wnioski i działać dalej. No, dobrego dnia.